Sprawie odwołania prezydenta miasta. Prokuratura zarzuca mu działanie na szkodę Urzędu Miasta oraz miejscowych firm budowlanych. Głosowanie przebiega bez zakłóceń, ale dla zapewnienia bezpieczeństwa we wszystkich lokalach wyborczych są policjanci.
No już.
Głosować można do północy.
Już nagrywasz?
Wyniki poznamy wkrótce potem.
Mhm. Z głosem? No.
Sposób na notorycznych gapowiczów znalazło Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji w Olsztynie. Jeśli nie zapłacimy mandatu za jazdę bez biletu, trafimy do Krajowego Rejestru Dłużników. Jakie są tego skutki?
Już nagrywasz?
Na przykład można mieć kłopot z uzyskaniem kredytu.
No.
Przypominamy, mandat za brak biletu wynosi 150 zł.
Pelagię zasypuję pieniędzmi teraz. O.
Bilet 2 zł i 10 groszy. Wybór należy do państwa.
O.
Sobie tatowie są bez pamięci zakochani w swoich dzieciach i aby je lepiej zrozumieć, założyli koalicję tatów. Patronuje im Fundacja Komunikacji Społecznej, a kibicuje każda mama.
Widzisz, żebyś tak był zasypany pieniędzmi, tylko setkami, nie groszami.
Nie spotykają się regularnie, bo każdy z nich jest zapracowany, ale kiedy już się spotkają, rozmawiają tylko o dzieciach.
To by był bogaty, o.
I co najważniejsze, starają się jak najwięcej czasu spędzać ze swoimi pociechami.
I siedział w takim czymś.
To podstawowa zasada koalicji. Rozstania z dziećmi kwitują krótko.
Dla mnie najtrudniejsze jest rozstanie z moim synem. To jest trwające dłużej niż 24 godziny.
A to najlepsza lalka Lackiej.
Tatowie podkreślają, że najważniejsze to nauczyć się słuchać tego, co mówią dzieci i jak najczęściej je słuchać. To z całą pewnością w przyszłości zaprocentuje.
Już powrót, koniec filmu.
Rycerz, cyrkowy klaun, a nawet ksiądz to niektóre z postaci, które można było dziś spotkać na stoku narciarskim w Morsku pod hasłem Wielkie Śnieżne Rollowanie. Odbył się tam konkurs na zjazd w najoryginalniejszym przebraniu.
Modne barwy i wzory, efektowne kroje i fasony. Na każdym narciarskim stoku nie brakowało tych, którzy do ubioru przywiązują wagę nie mniejszą niż do funkcjonalności czy jakości sprzętu sportowego. W Morsku królowali dziś ci, którzy na pewno nie pozostaliby niezauważeni na żadnym stoku. Zaprezentowali także swoje wymyślne pojazdy. Nagrodzono wszystkich, bo w tym konkursie ważniejsza od sportowej rywalizacji była dobra zabawa. 10 stopni poniżej zera skutecznie zniechęca do wychodzenia z domu, ale nie tak jak dla talentów z Olsztyna i Bisztynka, dla których kąpiel w bardzo zimnym jeziorze Hugo to nie lada gratka.
Już koniec?
Wcześniej odbyła się 15-minutowa rozgrzewka. Tym razem na zaproszenie olsztyńskiego klubu przyjechał z Bisztynka najmłodszy z morskich, 8-letni Artur Grabowski.
Nie mogę zamknąć teraz tego.
Dla niego najfajniejsze jest zanurzenie i ćwiczenia rozgrzewające. I kucia w 20 tonach lodu i oto efekt. Lodowe rzeźby to pomysł grupy młodych ludzi na upiększenie Traktu Królewskiego w Warszawie. To jedna z niewielu galerii, w których dotykanie eksponatów nie jest zabronione, a wręcz wskazane. Rzeźby potrwają jeszcze kilka dni. Kolejna akcja Lód na trakcie za rok. Z lodowych bloków powstaną miniatury nieistniejących już warszawskich kamienic.
Ostatni weekend lutego okazuje się wyjątkowo gorącym czasem w świecie filmowym na obu półkulach. Za oceanem rośnie napięcie przed Oscarami lato.
O, już się udało mi zamknąć.
Poprzedniej nocy nadęty balon amerykańskiej kinematografii wbito jednak kilka szpilek, wręczając złote maliny dla najgorszych filmów ich twórców.
Tylko zostało mi trochę tutaj jeszcze. Teraz już wystarczy.
Tymczasem trochę bliżej nas, w Paryżu.
Widzi pan, jak odpowiednia, właściwa polityka kadrowa.
30. ceremonię rozdania Cezarów nieoczekiwanie zdominował triumf filmu Le Ski, Unik. Zdobył 4 statuetki, w tym dla najlepszego filmu francuskiego i za reżyserię dla Abdelatifa Kechiche'a.
Ile jeszcze mam czasu?
W Los Angeles kończy się dopinanie na ostatni guzik gali oscarowej.
Dużo? Zmieści się na dysku wszystko?
Kandydatów do nagród jest wielu, jednak największe emocje budzi pytanie, kto zdobędzie trofea za najlepszy film i reżyserię.
Czy na płycie się z DVD? Czy na CD? I na jakiej?
Wieczny pretendent do Oscara Martin Scorsese i jego Aviator, czy Clint Eastwood z filmem Za wszelką cenę.
Nie wiesz? Na której? Oświetlić mnie lepiej?
Polskimi akcentami są nominacje dla Jana Kaczmarka za muzykę do filmu Marzyciel i w kategorii krótkometrażowy film dokumentalny dla Dzieci Leningradzkiego.
Lepsze oświetlenie mam teraz, czy gorzej?
Noc Oscarów od ćwierć wieku poprzedza Noc Złotych Malin, filmowych antynagród.
To?
Najgorszym aktorem ubiegłego roku został George Bush, aktor mimowoli w filmie Michaela Moore'a Fahrenheit 9/11.
Tak samo. Tak samo? Przecież lepsze oświetlenie chyba jak jest.
Halle Berry, który zdobyła Złotą Malinę za rolę kobiety kota, wykazała się poczuciem humoru i dużą dozą autoironii, odbierając nagrodę i parodiując swoje szlofy przy wręczaniu Oscarów przed 3 laty.
Dawaj mamy, czy już będzie obiad.
Taniec według mężczyzn to wieczór baletowy przygotowany w warszawskim Teatrze Wielkim. Tytuł może sugerować poszukiwanie męskiego idiomu w tańcu współczesnym. To jednak nadinterpretacja, a jego brzmienie wynika głównie z płci choreografów. Spektakl składa się z 3 jednoaktówek. Kilka krótkich sekwencji to dzieło Jacka Przybyłowicza. Rekwiem dla wydrążonych ludzi przygotował Karol Urbański, a Sławomir Woźniak jest autorem układu Komikomedia.
Dużo jeszcze?
W Tarnowskim Teatrze imienia Ludwika Solskiego polska premiera sztuki Wszyscy moi krewni Iwana Holuba.
No nie wiem, ile mam czasu jeszcze.
To komedia opowiadająca o społeczności małego miasteczka, które cały byt materialny zawdzięcza miejscowemu, bogatemu rzeźnikowi i jego zakładowi.
Tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś powiedzieć.
Lokalny kapitalista postanawia jednak zainscenizować swoją śmierć, by zobaczyć, komu naprawdę na nim zależy. Reżyserem spektaklu jest Henryk Roden.
Masz jeszcze jakieś drobne? Takie żółte?
W naszym muzycznym alfabecie jesteśmy w katalogu haseł na M.
Nie masz?
Marek Sierocki opowie o mistrzach łagodnych klimatów z pogranicza jazzu, samby i popu, grupie, która zresztą w noc sylwestrową zagrała w jedynce, Matt Bianco.
Czasami masz.
Zespół Matt Bianco powstał na początku lat 80. w Londynie. Danny White i Mark Reilly do współpracy zaprosili polską wokalistkę Basię Trzetrzelewską. Pierwszy sukces odnieśli w roku 1984 singlem Get Out of Your Lazy Bed.
To już wszystkie.
Rok później popularność zdobyła nowa wersja przeboju Yeah Yeah z repertuaru Georgie Fame'a. Uznano ją najlepszym europejskim singlem 1985 roku.
Wszystko już. Koniec.
Pod koniec lat 80.
Papa?
Danny White i Basia odeszli z zespołu, wydali 5 albumów sygnowanych imieniem.
Pelagia, powiedz, już wystarczy. Koniec filmu.